You know, girl.
Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony yy, Gordon, dobrze. Dzisiaj w moim odcinku rozdaję A K elitarne, które zapowiedziałem już tydzień temu, jako konkursik mały. Oj, coś chyba, coś rozwaliłem. I tak, jako, że... Ym, jako kto ten wygra, ten y, to A K dostanie ode mnie dostanie ode mnie jeszcze skrzynię Gamma, jako taki mały bonusik. I tak, i taką jeszcze, tak chciałem poruszyć jedną, chciałem powiedzieć jedną sprawę na temat mojego kanału. E, prawdopodobnie to może być ostatni filmik, który nakręcam na tym kanale. Otóż będę miał formatowanego kompa prawdopodobnie dzisiaj wieczorem. I po prostu, po prostu nie będę, nie pamiętam hasła do YouTube'a. Tak samo do maila. I nie mogę po prostu, nie będę muszę zalogować pewnie na YouTube'a, bo nie, nie znam, nie znam, nie znam, a byłem taki głupi, że jak robiłem, to nie wpisałem sobie pomocniczego e-mailu, nawet tak mi tam na pomocniczy e-mail przyszedło, przyszło. A tak to nic. No nic, chciałem wam też podziękować za te, za subskrypcje, które pozostawiliście na moim kanale oraz za lajki i mam nadzieję, że na nowym, na nowym kanale będzie ich tak tyle samo i możliwe też więcej. Oczywiście linka do nowego kanału dostaniecie w opisie, bo wiecie, co to jest za nowy kanał, jak wam nie podam opisu, a wiecie, że mam dosyć fajny, może nie fajne, ale mam konkursy, a wam się skiny przydadzą, a mi nie, bo ja jestem, ja gram sobie bez skinów, bo to dla mnie, bo to dla mnie taka jest satysfakcja grać sobie bez skinów, taka, że powiem. I na tamtym filmiku, na tamtym, oj, na tamtym filmiku pojawi się, y, jako pierwszy pojawi się konkurs na P dwa tysiące StatTrak Kość Słoniowa, lekko używane te z naklejką. I ono zostanie pokazane za tydzień w piątek lub sobotę na moim kanale nowym. I wtedy za, po tym, po, po, po udostępnieniu tego filmiku za tydzień w piątek lub sobotę będzie po prostu, będą wyniki, przepraszam, e, wyniki tego konkursu. I co? No, no to nic, no to co? Przedłu- nie będę przedłużał i lecimy wtedy z naszym zwycięzcą. I naszym zwycięzcą będzie dzisiaj po A K elitarne Stacho. Stacho, Stacho, masz tradinka? Stacho, masz tra-, tradinka, dobra, zobaczymy, czy nie masz profilu prywatnego.
Nie masz? Dobra. No to gratuluję tobie. Skrzynia oraz y, A K elitarne zostało dla ciebie wylosowane. Jeśli będą jakieś problemy, że po prostu go nie dostaniesz, proszę, proszę napisać do mnie w komentarzu. Oraz no, możesz, możesz napisać w komentarzu, jeśli, oj, coś, jeśli coś nie działa. I tyle. No, no to dzięki wam wszystkim za oglądanie i, i zapraszam was na mój nowy kanał, na którym będzie pojawiały się też filmiki, konkursy, openingi, gry w LoLa, w C S A i w ogóle wszystko, co może tam, co byście chcieli. No, no to co, trzymajcie się i elo, nie? No, to, to był mój ostatni odcinek na tym kanale. Trzymajcie się. Piątka.